Od jakiegoś czasu można nas słuchać na platformie Empik Go. Jest nam szczególnie miło, ponieważ jest to pierwsza polska aplikacja do dystrybucji utworów w wersji cyfrowej. W obszernej bibliotece znajdziecie ponad 30 tysięcy e-booków oraz 6 tysięcy audiobooków i podcastów. Dlatego dzisiaj chcieliśmy się podzielić z Wami pozycjami, które przyciągnęły naszą uwagę i umilały nam czas.
Mamy też dla Was konkurs, w którym nagrodzimy 7 osób miesięcznymi abonamentami, a więc i Wy będziecie mieć możliwość przetestowania platformy.
Odcinek o tym, czego słuchać w Empik Go. Zapraszamy! Ona, Lady Ogarniacz, z listą zadań na każdą okazję.
On, inżynier z pasją do klusek i motoryzacji.
W marcu 2015 roku postanowiliśmy zostać parą, a 3 miesiące później podjęliśmy decyzję o wspólnym wyjeździe za granicę. Od tej pory idziemy przez życie razem, uczymy się dorosłości i budujemy wspólną przyszłość.
W tym podcaście opowiadamy o naszej drodze i dzielimy się lekcjami, które już odrobiliśmy. Jeżeli interesujesz się oszczędzaniem, podróżami, minimalizmem, szczęśliwym życiem w swoim tempie, zostań z nami na dłużej.
Możesz nas słuchać w każdy piątek o 13 w swojej ulubionej aplikacji do podcastów.
A także znaleźć w mediach społecznościowych Razem Lepiej Podcast na Facebooku i Instagramie. Przygotowaliśmy dla Was rekomendacje 18 pozycji, w tym e-booków, podcastów i książek. Natomiast zanim do tego przejdziemy, zapraszamy Was serdecznie na nasz Instagram, gdzie dzisiaj, czyli w piątek 21 sierpnia, pojawi się zdjęcie konkursowe z zadaniem konkursowym. A zadaniem konkursowym jest napisanie, za co najbardziej lubicie słuchać naszego podcastu, co w nim Was inspiruje, co fajnego znajdujecie w nim dla siebie. Na Wasze zgłoszenia będziemy czekać przez 7 dni, a 7 najciekawszych komentarzy nagrodzimy miesięcznym abonamentem do Empik Go. A teraz czas na nasze polecajki.
Pozwolę sobie zacząć od podcastu, który nosi nazwę Inspiracje Sidorowicza. Są to inspirujące rozmowy z artystami, sportowcami, politykami, ale tylko z tymi dobrymi i fajnymi, oraz dziennikarzami. Możecie tam znaleźć wywiady z takimi osobistościami jak Jerzy Stuhr, Karol Bielecki, Jarosław Juszkiewicz, to ten pan, którego głos wszyscy doskonale znamy z nawigacji Google, lub Artur Barciś czy Tomasz Kułakowski. Ja bardzo lubię słuchać wywiadów z osobami, które są specjalistami w jakiejś dziedzinie, bądź jakaś konkretna rzecz jest ich wielką pasją, ponieważ uważam, że od takich osób jest zawsze coś, czego mogę się nauczyć.
Odcinek, który mnie niezwykle zainspirował, był to wywiad z panem profesorem Jerzym Stuhrem, w którym opowiadał on o dążeniu do celu i tego, jak on dokonał w swoim życiu tego, że stał się sławny. To świetnie pokazywało proces osiągania dalekosiężnych celów, tego, że trzeba rozłożyć to wszystko na poszczególne, dużo mniejsze kroczki i konsekwentnie stawiać krok za krokiem, aż w końcu dojdziemy tam, gdzie chcemy. Naprawdę ta rozmowa była dla mnie niezwykle inspirująca.
Skoro Sebastian zaczął od podcastu, to ja też polecam podcast. Jest to oryginalna produkcja Empik Go. Podcast rozważna i erotyczna, audycję Magdy Mołek, dziennikarki, i Joanny Keszki, edukatorki seksualnej na temat kobiecej seksualności. Słucham go z ogromną przyjemnością, bo autorki mówią o seksie bez skrępowania, z naukowym zapleczem, pamiętając, że on jest drogą do bliskości, do wolności, do spełnienia. Dzięki świadomości, edukacji seksualnej możemy pozbyć się wielu krzywdzących przekonań, jakie w tym obszarze funkcjonują w naszym społeczeństwie i w naszych głowach. Gorąco zapraszam wszystkich, nie tylko kobiety, do odsłuchania opublikowanych już odcinków i mam nadzieję, że Empik Go przygotuje też siostrzaną audycję dedykowaną męskiej seksualności, bo moim zdaniem również wielu mężczyznom nie jest łatwo rozmawiać o intymności, a do dialogu potrzebujemy obu stron.
Kolejnym podcastowym odkryciem jest Bartosz Janiszewski Podcast. Autor tego podcastu jest psychologiem dietetykiem i co najbardziej urzekło mnie w jego audycji, to to, że podchodzi bardzo zdroworozsądkowo do tematu jedzenia, diety i odchudzania się. Doskonałym przykładem tego jest odcinek o kuchni domowej i gotowaniu w domu. Bartosz mówił tam, że nie jest najważniejsze to, czy jemy tylko warzywa, czy jemy tylko owoce, czy będziemy na tej czy innej diecie, że tak naprawdę dieta powinna zawsze być możliwie najbardziej zbilansowana i dostarczająca wszystkiego, co tylko można dla naszego organizmu. Natomiast jeżeli chcemy utrzymać masę ciała lub schudnąć, to tak naprawdę musimy patrzeć na ilość kalorii, które przyjmujemy. Możemy zjeść ciastko, możemy zjeść pizzę, tylko może niekoniecznie na przykład największą z podwójnym serem, a tylko dwa kawałki wieczorem. To nie ma być jakby festiwal wyrzeczeń, tylko to ma być racjonalne podejście do naszego odżywiania. Gorąco polecam do słuchania.
Kolejna oryginalna produkcja Empik Go to podcast planszówkowy. Ja uwielbiam grać w planszówki, ale nie lubię, kiedy ktoś mi o nich opowiada. Natomiast Michał Kasprzyk i Krzysztof Nowak jakoś tak ten temat ogrywają, że nie mogę się oderwać. Może dlatego, że zamiast na regułach gier skupiają się na swoich wrażeniach i doświadczeniach. Super też się sprawdzają te wstawki z rozgrywek, te prawdziwe emocje, teksty, które my grając w domu często sobie sami wypowiadamy. Podcast planszówkowy traktuję też trochę jak kompas, bo moja lista gier do kupienia jest naprawdę długa, a dzięki chłopakom i ich partnerkom, tak wnioskuję, bo nie jestem na 100% pewna, do kogo należą damskie głosy pojawiające się w podcaście, to część moich pozycji przesunęła się wyżej do szybszego zakupu.
Już jako nastolatek byłem wielkim fanem audycji Bogusława Wołoszańskiego z cyklu Sensacje XX wieku. Zainteresowanie historią pozostało mi do dziś i bardzo często szukam podcastów bądź innego rodzaju audycji, które opowiadają o ważnych lub ciekawych historiach z przeszłości. Na platformie Empik Go możecie znaleźć wiele audycji radiowych Radia tokfm. Wśród nich wybrałem audycję Wydarzenia, które zmieniły świat, prowadzone przez Karolinę Lewicką. Są to rozmowy z gośćmi o wydarzeniach historycznych, które miały bezpośredni wpływ na losy świata. Na przykład wyprawa Kolumba, jaki wpływ na historię i politykę całego świata miała Wielka Trójka, czyli Stalin, Churchill i Roosevelt, lub odcinki o powstaniu państwa Izrael lub śmierć Ludwika XVI. Nie jest to jedyna audycja prowadzona przez Karolinę Lewicką. Wśród innych serii możecie znaleźć również Życiorysy niezwykłe, Sekrety drugiej RP, Wielcy Polacy, jakich nie znacie, Wielkie wynalazki, Ojcowie Niepodległości i inne.
Skoro Sebastian wspomniał o życiorysach, to i ja mam coś z tego worka. Wysłuchałam audiobooka na podstawie książki Osiecka, Tego o mnie nie wiecie, autorstwa Beaty Biały. I jest to seria wywiadów z przyjaciółmi i bliskimi Agnieszki Osieckiej. Z tych rozmów wyłania się portret kobiety, genialnej pisarki, poetki, pełnej sprzeczności, samotnej duszy, otoczonej ludźmi i wikłającej się w związki w poszukiwaniu miłości, matki dochodzącej, chorej na alkoholizm i chorobę nowotworową. Dla mnie to było bardzo ciekawe doświadczenie posłuchać takich bardzo osobistych doświadczeń i historii o kobiecie, której twórczość doskonale znam i cenię.
Moim drugim odkryciem produkcji Radia tokfm są serie Odkrywamy daleki świat oraz Poznaj fascynującą Europę. Oba prowadzone przez Kamila Dąbrowę w ramach audycji radiowej Biuro Podróży. Są to rozmowy z gośćmi o dalekich krajach i ich aktualnej sytuacji, na przykład o Bangladeszu, Kenii czy Tybecie. Dla mnie było to o tyle interesujące, że nie są to najczęstsze i najbardziej popularne kierunki turystyczne. Co również dowiedziałem się o Bangladeszu, to to, że jest to kraj dla podróżników, a nie dla turystów. I ktoś, kto chciałby tam po prostu pojechać sobie pozwiedzać, to raczej się tam nie odnajdzie. Natomiast audycja daje bardzo duży insight tego, jak wygląda życie lokalnych ludzi, co jest dla nas niezwykle interesujące w każdej podróży.
O, to ja się podepnę pod podróżniczy temat i mam audiobook na podstawie książki Sekrety kuchni włoskiej. Jest to audiobook publikowany w odcinkach, więc trochę się go słucha jak podcastu, a jednocześnie jest to taki trochę serial i ja czekam na te kolejne odsłony. Jak możecie się domyślić po tytule, przenosimy się z autorką do słonecznej Italii i zgłębiamy historię, potrawy, zwyczaje, tradycje i przyjemności życia Włochów. Nie jest to jednak książka kucharska, a taki bardziej przewodnik po włoskim La Dolce Vita. Wszystkie opisy są bardzo stymulujące dla wyobraźni, dlatego też Wam bardzo mocno polecam, żeby sobie ten specjalny czas wygospodarować na niespieszne słuchanie i w pełni docenić wartość tej książki, zainspirować się nią. Ja też sobie tak wyobrażam, że jak sobie będziemy robić włoskie wieczory, to do robienia pizzy sobie będziemy włączać jeden odcineczek i dowiadywać się tych wszystkich ciekawostek. Bardzo, bardzo taka oddziałująca na wyobraźnię lektura.
Ostatnią pozycją na mojej liście podcastów, którą odkryłem, jest bajkowy Tata Podcast prowadzony przez Marka Opaskę. Są to krótkie wierszyki dla dzieci, które odpowiadają na konkretne pytania. Na przykład, czemu mąka jest biała, czemu musimy spać lub czemu ośmiornice mają niebieską krew i trzy serca. Powiem wam, że pomimo tego, że są to wierszyki dla dzieci, słucha się to bardzo przyjemnie. Ja osobiście nie miałem pojęcia, że ośmiornice mają niebieską krew, że mają trzy serca, a teraz już wiem dlaczego. A jeżeli wy chcecie, zapraszam do posłuchania.
A jeżeli lubicie ciekawostki, to moja pozycja też Wam pewnie przypadnie do gustu, ponieważ przesłuchałam w końcu audiobook Statystycznie rzecz biorąc, czyli ile trzeba zjeść czekolady, aby dostać Nagrodę Nobla. Jest to książka napisana przez Janinę Bąk, czyli osobistość internetową, a także wykładowczynię uniwersytecką. I tak, jest to książka o statystyce, ale tak sprytnie owiniętej warstwami humoru, ironii, anegdot, że słucha się jej lekko, a momentami zaśmiewa do bólu brzucha. Jednocześnie poznajemy właśnie masę ciekawostek. Wydaje mi się, że poczucie humoru autorki oraz kwiecisty styl pełen dygresji może nie wszystkim podpasować. Myślę natomiast, że jest to pozycja, której warto dać szansę, szczególnie w wersji do słuchania.
Oczywiście podcasty to nie była jedyna rzecz, której słuchałem na Empik Go. Postanowiłem, że posłucham też sobie audiobooków. Zawsze ciekawiła mnie tematyka science fiction w literaturze, natomiast nigdy tak naprawdę nie miałem okazji jej spróbować, więc postanowiłem, czemu nie. Przesłuchałem książkę Upadające Imperium Johna Scalziego. Jest to pierwsza z serii trzech książek w konwencji Space Opera. Historia opowiada wydarzenia, gdy ludzkość rozsiana jest we wszechświecie, podróżując pomiędzy układami planetarnymi dzięki nurtowi. Po tym jak 1000 lat temu utracono połączenie z Ziemią, pozostałe kolonie zgrupowały się w imperium i handlują ze sobą wzajemnie, gdyż żaden układ nie może być samowystarczalny, celem zapobieganiu wojen. Gdy nurt zaczyna zanikać, cała ludzkość staje nad krawędzią wyginięcia.
W książce są też polskie smaczki i Sebastian był blisko napisania do autora, żeby zgłębić ten temat. Jest to wciągająca lektura, wciągające słuchowisko i ja też momentami podsłuchiwałam.
Upadające Imperium Sebastian słuchał dla przyjemności. Ja też miałam takie moje guilty pleasure małe i to jest, bo właśnie teraz tego słucham, cykl Czarny Mag. Zaliczyłabym tę serię książek do tych, które czytamy, słuchamy dla przyjemności i przymykamy oko na głupotki głównych bohaterów oraz nieścisłości fabuły. Rodzeństwo Ray i Alex są uczniami Akademii Magii, gdzie szlifują swój dar, przeżywają pierwsze miłości, walczą z przeciwnościami losu i wchodzą w dorosłość. To lekka lektura na odprężenie, która jest napisana wartko, wciąga. Moje zainteresowanie szczególnie przyciągnął koncept władania magią w tym świecie, jako umiejętności, którą trzeba ciągle zgłębiać, uczyć się, wymaga ona poświęceń, trudu pracy. To jest lekka książka z gatunku fantasy, którą przyjemnie się czyta na plaży lub hamaczku w letnie popołudnie i jeżeli też Was takie tematy interesują, to warto spróbować.
Jest jeszcze jedna seria książek z cyklu Space Opera, którą jestem akurat w trakcie siódmego tomu. Jest to seria Star Force autorstwa B.V. Larsona. Historia zaczyna się w momencie, gdy owdowiały profesor uniwersytetu, on i jego rodzina zostają zaatakowani przez statek kosmiczny, co w konsekwencji doprowadza do tego, że zostaje on jego kapitanem i musi bronić Ziemię razem z innymi statkami i innymi kapitanami przed atakiem sztucznej inteligencji pochodzącej z kosmosu. Oczywiście jako, że ta historia jest przedstawiona w chyba 10 tomach w sumie, także te przygody rozciągają się na wiele różnych układów planetarnych, przewija się tam mnóstwo wątków, przygód, walk na różnych planetach, zawierania i zrywania sojuszy. Jest to prawdziwa drama w kosmosie. Natomiast będąc już w trakcie siódmego tomu, muszę powiedzieć, że zaczynają mnie dość mocno męczyć powtórzenia w tej książce. Jest tam wiele rzeczy, które są notorycznie powtarzane, tak jak gdyby autor cały czas oczekiwał, że z każdym kolejnym tomem wchodzą nowi słuchacze, którzy zaczynają słuchać tej historii, czy zaczynają czytać tą historię od tego momentu. Nie wiem, kto tak robi, ale ja nigdy bym nie zaczął czytać serii książek gdzieś w środku, tylko zawsze zacząłbym od początku. Natomiast zostało mi już całkiem niedużo, także na pewno dosłucham do końca. Porównując obie pozycje, polecam raczej powieść Upadające Imperium. Głównie dlatego, że bohaterowie tam przedstawieni nie są tak jak w przypadku Star Force ukazani w taki schematyczny, sztampowy dla popkultury sposób. Raczej jest to dużo świeższe spojrzenie na to, jacy są ludzie, jakie relacje między nimi zachodzą i w jaki sposób się zachowują.
Zarówno ja, jak i Sebastian bardzo lubimy takie katastroficzne klimaty, więc nic dziwnego, że oryginalny serial Empik Go Chaos przyciągnął moją uwagę. I słuchajcie, to jest doskonałe słuchowisko, w którym usłyszymy kunszt aktorski m.in. Piotra Adamczyka, Jacka Braciaka czy Krzysztofa Czeczota. Rzecz dzieje się w latach 60.
We Wrocławiu wybucha epidemia. Tajemniczy wirus zmienia umarłych w krwiożercze zombie, a milicja walczy z czasem, by opanować plagę. Fabuła jest maksymalnie wciągająca, ale to sposób, w jaki ten audiobook jest zrobiony, robi na mnie największe wrażenie, ponieważ podczas słuchania czułam się, jakbym znajdowała się po prostu w samym środku wydarzeń. Jestem naprawdę pełna podziwu i bardzo gorąco Wam tę pozycję polecam.
Nigdy nie miałem okazji, ale postanowiłem sprawdzić, jakie tak naprawdę są książki na pewno dobrze Wam znanego polskiego pisarza Remigiusza Mroza. W ramach naszego abonamentu była dostępna tylko jedna – Listy z zagrobu. Kaja od 20 lat otrzymuje co roku tego samego dnia list od swojego zmarłego ojca. Gdy do miasteczka wraca Seweryn, jej znajomy z czasów liceum, znajduje on dyskietki schowane w skrytce pod podłogą w starym domu rodzinnym Kai, który kupił. To, co te dyskietki zawierają, zmienia zupełnie znaczenie listów, które Kaja otrzymuje i rzuca nowe światło na okoliczności śmierci ojca Kai. Jestem dopiero w 1/3 tej książki i muszę powiedzieć, że jest naprawdę wciągająca. Także pomimo, że przesłuchałem dopiero 1/3, to już gorąco polecam.
Ja też mam jeszcze jedną powieść na swojej liście. Jest to Blackout. Książkę Blackout przeczytałam kilka lat temu i mnie wciągnęła, dlatego bardzo ucieszyłam się, widząc w Empik Go tę pozycję jako audiobook i na to, że będę mogła do niej wrócić. Historia mówi o tym, że w całej Europie pewnego dnia zostaje odcięty prąd, a my wspólnie z głównym bohaterem, hakerem Piero Monzano i dziennikarką Lauren Shannon staramy się po pierwsze przetrwać w tym zupełnie nowym świecie, a po drugie rozwikłać zagadkę tego nagłego blackoutu. Jeżeli lubicie książki, w których napięcie rośnie z każdym rozdziałem, cały czas się coś dzieje, a atmosferę spowija gęsta sieć intryg, to jest doskonałe słuchadło, tudzież czytadło.
Moją ostatnią pozycją jest Sekretne życie drzew Petera Wohllebena. Na pewno mieliście okazję słyszeć o tej książce, ponieważ kilka lat temu cieszyła się ona niezwykłą popularnością. Autor wprowadza w nas świat lasu, gdzie są tam drzewa, które rozmawiają ze sobą, które troszczą się o swoje potomstwo i takie, które opiekują się starymi lub chorymi sąsiadami. Doświadczają wrażeń, mają uczucia i pamięć. Peter jest leśniczym i w fascynujący sposób opowiada o zdumiewających zdolnościach drzew. Przytacza wyniki najnowszych badań naukowych i dzieli się swoimi wieloletnimi obserwacjami. Naprawdę nie sądziłem, że taka książka o takiej tematyce tak bardzo mnie zafascynuje. Gorąco, gorąco polecam.
Na Empik Go są też dostępne inne książki z tej serii sekretnych żyć różnych zwierząt, ptaków i tak dalej, więc to jest bardzo ciekawa lektura, którą Wam gorąco polecamy. A już ostatnia pozycja na mojej liście i też nam się fajna robi klamra z tego, to jest Książka tym razem do czytania. Wykorzystuję, nie marnuję. 52 wyzwania Zero Waste autorstwa Sylwii Majcher. Ja bardzo lubię twórców, którzy zachęcają do zmiany stylu życia i ograniczania śmieci, jednocześnie nie sprawiając, że mamy poczucie, że jesteśmy straceni i że nie ma już dla nas ratunku i że generalnie nieważne co robisz, bo wszystko jest na marne, bo tylko korporacje i rozwiązania systemowe mogą sprawić, że nasze środowisko zostanie oczyszczone. Autorka tej książki zachęca do zmiany i pokazuje, że każde działanie ma znaczenie i że naszą postawą też inspirujemy innych do zmiany, a przez to właśnie prowadzimy do tych systemowych zmian. Autorka udowadnia także, że każdy z nas ma w swoim życiu obszary, w których może być bardziej eko i pokazuje, co możemy zrobić, aby ta pozytywna zmiana była trwała i nie była uciążliwością dla nas. Bardzo mi się ta książka spodobała i myślę, że znajdą w niej coś osoby początkujące, ale takie jak my, które już jakiś czas żyją tym stylem less waste i ciągle szukają jakichś nowych rozwiązań, to też tam znajdą inspirację. Bardzo gorąco polecam.
To tyle z naszych polecajek z serwisu Empik Go. Przypominamy o konkursie dla Was, w którym mamy do rozdania 7 miesięcznych abonamentów do Empik Go. Wpadnijcie na naszego Instagrama i dajcie znać w komentarzu pod postem konkursowym, za co najbardziej lubicie nas słuchać, co Was inspiruje, co Wam się najbardziej podoba oraz czego powinno być tu więcej.
Dziękujemy, że byliście tutaj z nami. Jak zawsze zachęcamy Was do pozostawiania pozytywnych opinii w Waszych aplikacjach do podcastów. Tak, w Empik Go też można zostawiać i widzieliśmy, że kilka osób tam nam zostawiło swoje rekomendacje, recenzje i gwiazdki, więc bardzo, bardzo, bardzo gorąco dziękujemy i życzymy Wam dobrego piąteczku.
Szufla! I tym sposobem przechodzimy do naszych rekomendacji.
Preclu. Wyssa ci coś.
A teraz, szanowni państwo, czas na nasze rekomendacje.
Czekaj, kwiatka ci postawię obok. Preclu. No a Pysia nagrywamy. Musisz używać słowa zgilotynowanie.
Tak to było napisane, zgilotynowanie.
No ale może w naszym podcaście nie chcemy mówić zgilotynowanie.
Dlaczego nie?
To nie wiem, dziwnie to brzmi. Bo każdy chce, żeby wyszło jak najlepiej.
Bo my się tak bardzo stresujemy tym, co mówimy i żeby to dobrze wyszło.
Tak.
I drugie, tak wiesz, tak jak tylko dorzucisz ten jeden mały kamyczek do ogródka, to jest tak I will kill you!
To prawda, to nie ma nic w związku z tobą.
Nie, nie, to w ogóle nie.
No. Dobra, Pysiu, powrót, bo dzisiaj może się nie kłócimy, ale pitolimy między sobą.
No i dobrze. Będę się ma uwaga, Achtung, pozor. No już.